Za nami jedenasta kolejka forBET czwartej ligi, w której padło trzydzieści jeden goli. Pora, byśmy przedstawili je Państwu w kolejnym odcinku naszego magazynu. Czas na skróty. Mrągowia Mrągowo, która zajmowała piąte miejsce w ligowej tabeli, mierzyła się z Pisą Primavera Barczewo, która w końcu przerwała serię porażek. W dziewiętnastej minucie najlepiej w polu karnym gości odnalazł się Mateusz Skonieczka i nie miał problemów, by umieścić piłkę w bramce. W czterdziestej siódmej minucie sam na sam z bramkarzem gospodarzy wyszedł Olaf Gawdziński i zapewnił cenny punkt barczewskiej drużynie. W Ełku zmierzyły się drużyny, które ostatniej kolejki nie mogły zaliczyć do udanych. Mazur podejmował Jezioraka Iława. Już w pierwszej minucie bramkarz iławskiej drużyny zobaczył czerwoną kartkę, więc spotkanie Jeziorakowi bardzo się skomplikowało. W szóstej minucie na listę strzelców wpisał się Konrad Radzikowski i Mazur był na prowadzeniu. Trzy minuty później Radzikowski miał już dwa gole na koncie, a Mazur prowadził dwa do zera. W trzydziestej pierwszej minucie gospodarze przeprowadzili świetną kontrę, którą wykończył Jakub Zagórski. W sześćdziesiątej ósmej minucie Adrian Szantyr wykorzystał rzut karny, a Jeziorak miał honorowego gola na koncie. W osiemdziesiątej czwartej minucie Jeziorak popełnił fatalny błąd przy wyprowadzeniu piłki. Tym samym hat-tricka skompletował Konrad Radzikowski. Mazur wygrał spotkanie cztery do jednego. Rewelacja rozgrywek forBET czwartej ligi Start Nidzica mierzył się z coraz lepiej grającymi rezerwami Olimpii Elbląg. W siedemnastej minucie rzut karny na gola zamienił Maciej Komorowski i Start wyszedł na prowadzenie. W dwudziestej szóstej minucie najlepiej w zamieszaniu podbramkowym odnalazł się Szymon Masiak i gospodarze mieli dwa gole przewagi. W trzydziestej trzeciej minucie sytuacja elbląskiej drużyny jeszcze bardziej się skomplikowała, gdy czerwoną kartkę zobaczył Konrad Łabecki. W pięćdziesiątej ósmej minucie piłkę do pustej bramki skierował Sebastian Halicki i mieliśmy praktycznie po meczu. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Krzysztof Godlewski minął elbląskiego bramkarza i ustalił wynik meczu na cztery do zera dla Startu.
Concordia Elbląg, która rozkręca się z tygodnia na tydzień, rywalizowała z Romintą Gołdap, dla której ostatnie tygodnie nie były zbyt udane. W czterdziestej siódmej minucie piłkę z bliskiej odległości do bramki skierował Iwanei Brito dos Santos i Concordia wyszła na prowadzenie. W siedemdziesiątej siódmej minucie fantastycznie z dystansu uderzył Dawid Paszkowski i wprawił w osłupienie wszystkich kibiców zgromadzonych na stadionie. W osiemdziesiątej siódmej minucie do piłki odbitej przez elbląskiego bramkarza dopadł Paweł Dymiński i wyprowadził on gołdapską drużynę na prowadzenie. Concordia jednak się nie poddała i już minutę później mieliśmy remis, a na listę strzelców wpisał się Aleks Łęcki. W ostatnich sekundach spotkania gospodarze mieli rzut karny. Pewnym egzekutorem okazał się Radosław Bukacki i tym samym Concordia dopisała trzy punkty do swojego dorobku. W Giżycku doszło do starcia dwóch drużyn, które zgromadziły w tym sezonie po czternaście punktów. Mamry grały z D K S Dobre Miasto. W siedemnastej minucie piłkarze D K S popełnili katastrofalny błąd, a na listę strzelców wpisał się Aleksander Matuć. W pięćdziesiątej szóstej minucie oko w oko z dobromiejskim bramkarzem znalazł się Damian Mazurowski i strzelił gola. Mamry wygrały spotkanie dwa do zera. Świetnie dysponowana w ostatnich meczach Tęcza Biskupiec grała z rezerwami Stomilu Olsztyn, które zajmują ostatnie miejsce w tabeli. W dwudziestej minucie znakomicie w polu karnym zachował się Jakub Banul i Tęcza była na prowadzeniu. Minutę później gospodarze popełnili błąd przy wyprowadzeniu piłki, a na listę strzelców wpisał się Paweł Wiśniewski. W trzydziestej ósmej minucie świetnie z rzutu wolnego uderzył Kamil Zawalich i biskupiecka drużyna znowu była z przodu. W osiemdziesiątej siódmej minucie nieporozumienie defensywy z Biskupca wykorzystał Antoni Suwiński. Tym samym drużyny podzieliły się punktami. Granica Kętrzyn mierzyła się z liderem rozgrywek Zniczem Biała Piska. W trzydziestej szóstej minucie piłkę do bramki skierował Tomasz Porębski i Znicz był na prowadzeniu. W pięćdziesiątej drugiej minucie niepilnowany w polu karnym był Cezary Kuciński i nie miał on problemów, by pokonać bramkarza rywali. W siedemdziesiątej ósmej minucie z bliskiej odległości trafił Michał Świderski i ustalił wynik meczu na trzy do zera dla Znicza. Tym samym Znicz pozostał na pozycji lidera. Sokół Ostróda, który po poprzedniej kolejce awansował na ligowe podium, rywalizował z Olimpią Olsztynek, która ma spory problem z wygrywaniem spotkań. W dziewiętnastej minucie piłkę głową do bramki skierował Mateusz Musiński i Sokół był na prowadzeniu. W trzydziestej siódmej minucie Musiński zaliczył asystę, a gola na swoje konto zapisał Filip Szymański. Dwie minuty później z obroną gości zabawił się Kacper Nowicki i Sokół prowadził już trzy do zera. W czterdziestej pierwszej minucie Krystian Stendel zapewnił olsztyneckiej drużynie honorowego gola. W sześćdziesiątej trzeciej minucie Nowicki przeprowadził indywidualną akcję i strzelił swoją drugą bramkę w tym meczu. W dziewięćdziesiątej minucie wynik na pięć do jednego dla ostródzkiej drużyny ustalił Mateusz Musiński. Sokół dzięki wygranej umocnił się na trzecim miejscu w ligowej tabeli.
Trzy pierwsze drużyny z ligowej tabeli wygrały swoje spotkania. To oznacza, że dalej liderem jest Znicz Biała Piska przed Startem Nidzica i Sokołem Ostróda. Czwarta Concordia Elbląg traci do lidera już dziesięć punktów. Ligową tabelę zamyka natomiast Olimpia Olsztynek, która zgromadziła sześć oczek. W klasyfikacji strzelców na czele Krystian Kinicki z dziesięcioma golami na koncie. Po osiem bramek strzelali Bartosz Giełażyn, Mateusz Skonieczka oraz Radosław Bukacki. Natomiast siedmiokrotnie bramkarzy rywali pokonywali Tomasz Śnieżawski, Paweł Dymiński, Mateusz Musiński i Konrad Radzikowski. Najlepsza jedenastka jedenastej kolejki forBET czwartej ligi w bramce Patryk Kleczkowski, Mamry Giżycko, w obronie Marcin Komorowski, Start Nidzica, Tomasz Porębski, Znicz Biała Piska oraz Kajetan Grudnowski, Mrągowia Mrągowo. W linii pomocy Aleks Łęcki, Concordia Elbląg, Mateusz Musiński, Sokół Ostróda, Mark Bagiński, Znicz Biała Piska i Aleksander Matuć, Mamry Giżycko. W napadzie Olaf Gawdziński, Pisa Primavera Barczewo, Paweł Wiśniewski, Stomil dwa Olsztyn oraz Konrad Radzikowski, Mazur Ełk, wybrany zawodnikiem kolejki. W dwunastej kolejce działo się będzie również bardzo dużo. Na pierwszy plan wysuwa się pojedynek pomiędzy liderem Zniczem Biała Piska, a będącą w świetnej formie Concordią Elbląg. O tym meczu i o siedmiu innych spotkaniach opowiemy już za tydzień. Za dziś serdecznie dziękujemy i do usłyszenia.